Dzisiaj będzie krótka historia o tym, jak próbowano mnie oszukać na PayPalu. Kilka dni temu napisał do mnie pan, który chciał zamówić portret swojego pieska. Wysłał mi zdjęcie, dogadaliśmy się co do rozmiaru, wszystkich szczegółów i przyszło co do płatności. Pan chciał dokonać płatności za pomocą PayPala, co mi bardzo odpowiada, bo ja bardzo lubię tą platformę. Używam jej ponad 2 lata i nigdy nie miałam żadnych problemów. Jest o tyle fajna, że płatność jest natychmiastowa i jak tylko dostaniecie pieniądze na konto, to PayPal wysyła Wam powiadomienie z aplikacji i maila, na który zostało założone konto PayPal. Pan wysłał mi screena na Instagramie, że zrobił przelew. Ja tą wiadomość odczytałam chyba, nie wiem, po 10 minutach mniej więcej. No i oczywiście nie dostałam ani maila, ani żadnego powiadomienia z aplikacji, więc już od razu czułam, że coś jest nie tak. Oczywiście napisałam mu, że żadnych pieniędzy nie dostałam, po czym on mi odpisał, żebym tam sprawdziła, wiecie, skrzynkę w aplikacji i w swoim mailu, wiecie, spam i te sprawy, nie? Adres, z którego dostałam tego maila, wyglądał no prawie jak, albo może nawet i identycznie jak PayPal, już nawet mi się nie chciało tego sprawdzać. Wyglądał ten mail dziwnie, zupełnie inaczej niż maile, które dostawałam poprzednio, więc po takim krótkim ogarnięciu, co tam jest napisane, mniej więcej w skrócie wyglądało to tak, że moje konto PayPal ma jakiś dziwny limit, że żeby ten limit odblokować, to on musi mi wpłacić 120 dolarów, po czym ja muszę mu te pieniądze zwrócić i wtedy moje konto zostanie odblokowane. Więc wiecie, no oczywisty scam, ponieważ pan mi wysłał niby podwójną kwotę, którą miał zapłacić za portret. Ja mu powiedziałam, znaczy napisałam mu, tak, żeby wycofał te pieniądze, nie wiem, napisał do PayPala, żeby mu to zwrócili. On oczywiście nalegał, że on mi wyśle te 120 dolarów, jeżeli obiecam mu, że mu zwrócę te pieniądze. Więc ja mu powiedziałam, że ja nie chcę, żeby on mi cokolwiek wysyłał, ma mi wysłać połowę kwoty za portret, żadnych więcej pieniędzy. No jak możecie się domyślać, napisał mi OK i kontakt się urwał. Że słuchajcie, no reasumując, nie dajcie się nabrać na takie rzeczy. Pamiętajcie, że PayPal to jest bardzo fajna platforma, ja osobiście bardzo lubię, bardzo polecam. Jest bardzo wygodna, można przyjmować w niej płatności, płacić nią za jakieś różne, nawet codzienne zakupy. Jest też bardzo wygodna pod tym względem, że sama przewalutowuje przelewy na przykład z euro czy dolarów na złotówki, więc wiecie, czego chcieć więcej.